Modelowanie trzy D to nie tylko modelowanie fikuśnych kształtów, ale to także modelowanie pod własne potrzeby. Systemy C A D trzy D dają nam tę możliwość, że możemy zaprojektować część dokładnie taką, jaką chcemy. Może to być proste pudełko, może to być prosty uchwyt, może to być prosty wieszak, ale ta część będzie miała idealnie dopasowane wymiary, dokładnie takie, jakich potrzebujemy. I takie części możesz projektować we FreeCADzie, który jest w pełni darmowym systemem C A D trzy D. Ja nazywam się Damian Lewczuk i uczę podstaw FreeCADa. Jeżeli chcesz poznać podstawy pracy w tym systemie krok po kroku w sposób uporządkowany, tak żeby w stosunkowo krótkim czasie zapoznać się z obsługą FreeCADa i z podstawami modelowania trzy D, to zachęcam Cię do udziału w moim szkoleniu FreeCAD dla początkujących na stronie kursy kropka akademia cad cam kropka p l. A teraz pokażę Ci, jak na podstawie modelu trzy D utworzonego we FreeCADzie przygotować program na drukarkę trzy D. To, jak utworzyć tę część, pokazywałem w jednym z poprzednich filmów. Użyłem tutaj podstawowych operacji modelowania trzy D, więc jeżeli poznasz te podstawowe operacje, to będziesz w stanie samodzielnie taką część utworzyć. I teraz, żeby przygotować program na drukarkę trzy D na podstawie tej części, to musimy tę część zapisać w formacie obsługiwanym przez slicer. Ja korzystam z Bambu Studio i zapiszę ten model do formatu STEP, jednak inne slicery też obsługują ten format, więc to jest taki uniwersalny krok, który musimy wykonać. We FreeCADzie zaznaczamy to, co chcemy wyeksportować. Z menu File wybieramy Export. Następnie określamy lokalizację i nazwę pliku. Wybieramy rozszerzenie. W tym przypadku wybierzmy rozszerzenie STEP. A jeżeli Twój slicer nie obsługuje plików STEP, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent powinien obsługiwać format S T L, który również jest powszechnie wykorzystywany w druku trzy D. Jednak według mnie format STEP jest lepszym formatem, więc ja wybieram ten format i klikam Save. Tutaj korzystam z domyślnych ustawień, upewniam się, że są wybrane dobre jednostki, klikam OK i ten model został zapisany do formatu STEP i format STEP ma tę zaletę, że jest to uniwersalny format wymiany danych pomiędzy systemami C A D C A M i w tym formacie bryła jest zapisywana jako bryła, bo w przypadku formatu S T L bryła jest zamieniana na siatkę trójkątów i jest to siatka, to nie jest bryła, a zapisując bryłę w formacie STEP po prostu mamy bryłę, której możemy użyć nie tylko do druku trzy D, ale też w innych systemach C A D C A M. I teraz przechodzę do Bambu Studio. Tutaj klikam przycisk Create New Project, następnie klikam ten przycisk, aby dodać model do projektu. I tutaj wybieram plik, który wyeksportowaliśmy z FreeCADa, klikam Open, klikam OK i mamy nasz model w Bambu Studio.
Usunę tutaj te filamenty. Usunąłem tutaj te filamenty, ponieważ wcześniej korzystałem z gotowego projektu i tam zostały wczytane te ustawienia. Tutaj do przygotowania wydruku użyję po prostu filamentu P L A na domyślnych ustawieniach, które są zapisane w Bambu Studio. I tutaj jeszcze obrócę ten model o dziewięćdziesiąt stopni wokół osi Z. Ok, tutaj sto osiemdziesiąt, tak żeby część była drukowana w taki sposób. Następnie przechodzę do zakładki Preview. Tutaj mamy informację o druku i ja korzystam z karty pamięci, dlatego wybieram tutaj opcję Export Plate Sliced File i po kliknięciu tego przycisku zapisuję plik z programem obróbkowym na karcie pamięci, a następnie z kartą pamięci przechodzę na drukarkę trzy D, aby wydrukować tę część na drukarce. I tutaj chcę zwrócić uwagę na to i podkreślić to, że wiele osób fiksuje się na tym, że systemy C A D trzy D muszą być nie wiadomo jak rozbudowane, muszą mieć nie wiadomo jakie możliwości, a często zapominają o tym, że wiele osób potrzebuje systemu C A D trzy D do zaprojektowania prostej części. Często nie liczy się kształt tej części, a liczy się to, aby ta część miała precyzyjnie określone wymiary i w tym właśnie może być pomocny FreeCAD, który jest w pełni darmowym programem do modelowania trzy D. Coś podobnego zauważam również z drukarkami trzy D. Wiele osób nie może tego pojąć, że niektórzy wykorzystują drukarkę trzy D do pierdół. Po prostu drukują sobie różnego rodzaju pierdoły, niektórzy drukują zabawki, niektórzy drukują takie proste rzeczy, które można na przykład łatwo kupić albo łatwo wykonać innymi technikami wytwarzania. Tylko po pierwsze, coś, co wykonamy samemu, sprawia satysfakcję, nawet jeżeli to jest pierdoła, którą można kupić, to jeżeli sami to wykonamy, to często samo to, że po prostu wydrukujemy, jest więcej warte niż cokolwiek innego. A jeżeli chodzi o możliwość wykonania innymi technikami wytwarzania, no to nie każdy ma dostęp do innych technik wytwarzania. Drukarka trzy D chyba jest najbardziej dostępnym i najłatwiejszym w opanowaniu urządzeniem, które pozwala na wytwarzanie części. Tutaj po prostu czasami warto przyjąć inną perspektywę i nie oceniać wszystkich ze swojego punktu widzenia, bo czyjś punkt widzenia może być zupełnie inny i ktoś może mieć po prostu zupełnie inne cele i możliwości. Także to na tyle i zachęcam wszystkich do sprawdzenia FreeCADa, bo często to może być narzędzie, które będzie wystarczające, a nie mamy tutaj problemów z żadnymi ograniczeniami licencyjnymi, nie musimy odnawiać licencji, nie musimy się nigdzie rejestrować, nie musimy podawać swoich danych, po prostu pobieramy, instalujemy i korzystamy z FreeCADa. A FreeCAD regularnie się rozwija, co możemy obserwować na oficjalnym forum FreeCADa. Regularnie są publikowane postępy prac nad FreeCADem. Także myślę, że naprawdę warto zainteresować się tym programem.